Alleluja, alleluja, Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, Jezus powiedział: przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który by nie był zwalony. Zapytali go: nauczycielu, kiedy to nastąpi i jaki będzie znak, gdy to się dziać zacznie? Jezus odpowiedział: strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić: to ja jestem oraz nadszedł czas. Nie podążajcie za nimi i nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach. To najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. Wtedy mówił do nich: powstanie naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Wystąpią silne trzęsienia ziemi, a miejscami głód i zaraza. Ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi kochani, jak wspomniałem, w sobotę odbył się pogrzeb ojca Zygmunta Kurowskiego, który tutaj pracował przez dwadzieścia cztery lata. Od prawie dwóch lat przebywał pod czułą i fachową opieką pielęgniarską w Gdyni i tam został w sobotę pochowany. Ojciec prowincjał poprosił mnie, żebym wygłosił na tej mszy świętej pogrzebowej homilię. I chciałbym dzisiaj podzielić się tą treścią, którą wtedy w sobotę wygłosiłem, dlatego że doszliśmy do wniosku, że ten trud, który tutaj w tej parafii wniósł, będzie dobrą rzeczą, kiedy właśnie przyjrzymy się tej osobie, osobie ojca Zygmunta, tak z troszkę innej perspektywy.
Nikt z nas nie żyje dla siebie i nikt nie umiera dla siebie. Jeżeli bowiem żyjemy, żyjemy dla Pana. Jeżeli zaś umieramy, umieramy dla Pana. I w życiu więc, i w śmierci należymy do Pana. Tę prawdę o sensie istnienia człowieka przypomina nam święty Paweł w swoim liście do wyznawców Chrystusa w Rzymie. Chrześcijanin to człowiek, który ma cały należeć do Pana. O tej prawdzie pamiętały całe pokolenia ochrzczonych w imię Trójcy Przenajświętszej. Ale czy naprawdę wszyscy o tym pamiętali? Historia Kościoła i współczesne czasy pokazują nam, że wielu ochrzczonych o tej godności dziecka Bożego zapomniało. Żyli lub żyją, jakby Boga nie było. Jednak ta sama historia Kościoła i czasy współczesne pokazują nam liczne przykłady chrześcijan, którzy w swojej codzienności konsekwentnie żyją ze świadomością, że i w życiu, i w śmierci należymy do Pana. Jeśli ktoś z nas miał to szczęście spotkać w swoim życiu świętej pamięci ojca Zygmunta Kurowskiego, jak wspomniałem, my mieliśmy tę okazję, może z pewnością powiedzieć, że swoim życiem poświadczył on to Pawłowe przypomnienie, że w życiu i śmierci należymy do Pana. Urodzony dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku w Kościanie, w rodzinie wielodzietnej i religijnej, ojciec Zygmunt i jego rodzeństwo otrzymało w domu rodzinnym staranne wychowanie chrześcijańskie. Prawdy wiary, życie Ewangelią i miłość do każdego człowieka nauczył się od swoich rodziców, ludzi głęboko religijnych i przywiązanych do Kościoła. Jego ojciec był organistą w rodzinnej miejscowości, a następnie, gdy powiększała się rodzina, szukał pracy organisty w Grodzisku Wielkopolskim i Wejherowie. Gdy wybuchła druga wojna światowa, rodzina powróciła do Kościana. Żyła tam ubogo, ale przy pomocy rodziny i wzajemnego wsparcia udało im się przeżyć ten trudny okres. Gdy zakończyła się okupacja niemiecka, ponownie rodzina Kurowskich przeniosła się do Wejherowa, gdzie ojciec Zygmunt podjął naukę, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku zdał egzamin dojrzałości.
Warto nadmienić, że w okresie dzieciństwa i latach młodzieńczych zainteresował się muzyką i grą na instrumentach. Była to na pewno zasługa jego ojca organisty. Wspominam o tym, gdyż swoje talenty muzyczne skutecznie wykorzystywał przez wiele lat w pracy duszpasterskiej, rekolekcyjnej i misyjnej. Tutaj spotkałem wielu ludzi, którzy nie znali ojca Kurowskiego z nazwiska, ale jak mówili, że chodzi im o tego ojca śpiewającego, to wiadomo było, kogo mają na myśli. Bezpośrednio po zdaniu matury w pięćdziesiątym pierwszym roku realizuje odkryte powołanie go przez Pana Boga do kapłaństwa. Mając osiemnaście lat, wstępuje do Wyższego Seminarium Duchownego w Pelplinie, aby podjąć studia filozoficzno-teologiczne. Po sześciu latach, dwudziestego ósmego kwietnia pięćdziesiątego siódmego roku, przyjmuje święcenia kapłańskie z rąk księdza biskupa Kazimierza Józefa Kowalskiego. Ta ukazana dotychczas droga życia ojca Zygmunta potwierdza to Pawłowe, te Pawłowe słowa, że należymy do Pana. I ojciec Zygmunt nigdy o tym nie zapomniał. Realizował je konsekwentnie. Jako młody, dwudziestoczteroletni kapłan diecezjalny potrzebował, jak każdy młody kapłan, nabycia praktyki duszpasterskiej. Stąd przełożeni kierowali go do różnych parafii na terenie diecezji pelplińskiej jako wikariusza, w których oddawał się z pełnym poświęceniem jako duszpasterz w pracy kancelaryjnej, w głoszeniu Słowa Bożego, a przede wszystkim jako katecheta dzieci i młodzieży. Po czternastu latach pracy duszpasterskiej w diecezji pelplińskiej, po rozeznaniu duchowym dojrzał do decyzji, że Pan Bóg powołuje go do życia zakonnego. Jego decyzja była przemyślana i przede wszystkim rozeznana i przemodlona. Miał świadomość, że wstąpienie do zakonu, a tym bardziej do Towarzystwa Jezusowego, jest dla niego poważnym wyzwaniem. A że była to roztropna i wynikająca z chęci należenia do Pana decyzja, niech świadczy świadectwo jednego z jezuitów już nieżyjącego, który kilkanaście lat temu powiedział mi o ojcu Kurowskim.
Ojciec Kurowski jest dla mnie przykładem kapłana, który szczerze kocha Pana Boga, żyje z Nim w głębokiej zażyłości. On nigdy nie żałuje, nie żałował swojej decyzji o wstąpieniu, <clears throat> o wstąpieniu do zakonu. On bardzo szybko pokochał nasz zakon. Mając trzydzieści osiem lat, pierwszego września siedemdziesiątego pierwszego roku przekracza progi kaliskiego nowicjatu Towarzystwa Jezusowego, aby po dwóch latach formacji ósmego września siedemdziesiątego trzeciego roku złożyć pierwsze śluby zakonne. Przez kolejny rok zostaje w Kaliszu, gdzie pełnił funkcję rektora, prefekta kościoła. W następnych latach pracował w Lublinie przy ulicy Królewskiej i w Radomiu jako katecheta. Następnie udaje się na roczną trzecią probację do Starej Wsi koło Brzozowa pod kierunkiem ojca instruktora Kazimierza Kucharskiego. Po probacji w latach osiemdziesiąt osiemdziesiąt cztery pracuje w Warszawie jako przy ulicy Rakowieckiej jako koordynator katechezy i jako katecheta. Sam opowiadał, że jako katecheta na niektórych placówkach miał po czterdzieści godzin katechezy w tygodniu. A jego uczniowie po latach wspominali, że ojciec Zygmunt był dla nich autorytetem. W latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku ojciec Zygmunt poznał osobiście księdza Franciszka Blachnickiego w Krościenku, aby przyjrzeć się i doświadczyć pracy z młodzieżą. I przez następne lata sam organizował rekolekcje oazowe dla młodzieży w różnych miejscach w Polsce. Dnia ósmego września osiemdziesiątego pierwszego roku złożył uroczystą profesję zakonną na ręce ojca rektora Andrzeja Koprowskiego. Przez następne sześć lat był administratorem parafii świętego Szczepana w Warszawie przy ulicy Narbuta. Później przez trzy lata był przełożonym domu zakonnego w Piotrkowie Trybunalskim, w Kaliszu przez rok jako misjonarz ludowy i rekolekcjonista. Dalej w Warszawie przy ulicy Świętojańskiej przez dwa lata kontynuował pracę misjonarza i rekolekcjonisty, a także spowiadając w sanktuarium Matki Bożej Łaskawej.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, mając sześćdziesiąt trzy lata, przybył tutaj do Szczecina i pełnił funkcję ojca duchownego w naszej wspólnocie zakonnej, a w parafii był wikariuszem i duszpasterzem ludzi chorych. Gdy pojawiły się poważne dolegliwości zdrowotne po dwudziestu czterech latach pobytu w Szczecinie, w dwa tysiące dwudziestym roku został skierowany do infirmerii w Gdyni. Na uroczystość pogrzebową wybrałem fragment Ewangelii Mateusza z rozdziału dwudziestego piątego. Ten fragment możemy zatytułować Będziemy sądzeni z miłości. Dlaczego ten fragment? Dlatego, że podczas naszego wspólnego tutaj życia w Szczecinie poznałem ojca Zygmunta jako zakonnika i kapłana, który kochał Pana Boga, który był człowiekiem szczerze kochającym Matkę Najświętszą, który żył przesłaniem Jezusa Miłosiernego, który z wielką pobożnością sprawował eucharystyczną ofiarę i był człowiekiem adoracji Pana Jezusa w tabernakulum. I to właśnie z adoracji Pana Jezusa w kaplicy domowej czerpał wewnętrzne siły do zmagania się z dolegliwościami zdrowotnymi, łącząc się z Panem w Jego zbawczej męce i cierpieniu. Ojciec Zygmunt był człowiekiem wielkiej modlitwy, budując swoją postawą wiele osób. I ta codzienna adoracja Pana Jezusa wpłynęła, wpływała na jego poświęcenie się chorym w parafii. Nikt nie zliczy chore osoby, które nawiedzał ojciec Zygmunt w ich domach, niosąc im Pana Jezusa, spowiadając, udzielając sakramentu namaszczenia chorych i niosąc słowa pociechy i otuchy. Ojciec Zygmunt był tym, do którego odno-, odnoszą się właśnie słowa Ewangelii z Mateusza. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie.
Moi drodzy, nikt nie zliczy i nigdy o tym nie mówił, choć o tym wiedzieliśmy, ilu osobom potrzebującym przekazał kanapki na furcie. Ile rzeczy osobistych, głównie ubrania, wręczał bezdomnym. Ile czasu poświęcił chorym. Ilu biednym i chorym realizował recepty z własnych oszczędności, wykupując leki. To z codziennej adoracji Najświętszego Sakramentu ojciec Zygmunt wynosił duchowe inspiracje do przygotowywania homilii, skupienia podczas odprawiania mszy świętej i trosko, troski o piękno sprawowanej liturgii. Kto kocha Pana Boga, nie może nie kochać Jego Matki. Ojciec Zygmunt nie rozstawał się z różańcem w ręku. Będziemy sądzeni z miłości. Ojciec Zygmunt był wielkim czcicielem i propagatorem kultu Jezusa Miłosiernego. Kult ten szerzył już w Piotrkowie Trybunalskim, a następnie w tej wieloletniej pracy rekolekcyjnej i misjonarskiej. Kult ten rozwinął również tutaj, w Szczecinie, i przez wiele lat w każdy czwartek prowadził półgodzinne nabożeństwo do Jezusa Miłosiernego. Miłosierdzie Boże okazywał ojciec Zygmunt jako spowiednik w konfesjonale. Dodawał otuchy tym, którzy nie radzili sobie z trudnościami życiowymi i duchowymi, dawał dobre i trafne rady i był cenionym spowiednikiem. I wtedy na koniec zwróciłem się do ojca Zygmunta. Ojcze Zygmuncie, dziękujemy Panu Bogu za Twoje życie przepełnione miłością do Niego i bliźniego, za Twoją cierpliwość, za wrażliwość na potrzeby drugiego człowieka, przykład życia jako człowieka ubogiego, za Twoją punktualność, oddanie posłudze kapłańskiej, za Twoją wrażliwość, na, za przykład cierpliwego znoszenia chorób, za Twoją pokorę, cichość, wyważoną postawę i wspierające słowo. Święty Paweł w swoim liście do Rzymian przypomniał, że wszyscy przecież staniemy przed Trybunałem Boga.
Ojcze Zygmuncie, Ty już zakończyłeś swoją ziemską wędrówkę i stanąłeś przed Trybunałem Boga. Ufamy, że w momencie Twego przejścia do domu Ojca sam Pan wyszedł Ci naprzeciw i powiedział Tobie: Zygmuncie, wszystko, co uczyniłeś jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczy-, mnie uczyniłeś. Wejdź do radości Twego Pana. Amen.